I have one sleepy eye. The other one is wet and wants to cry.
Hej wszystkim, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny, drugi już odcinek z Painkillera Hell and Damnation. E, zauważyłem, że w ostatnim odcinku bardzo cicho był głos z gry. Ja teraz ustawiłem wszystko na maksa, także mam nadzieję, że będzie o wiele lepiej. Jeśli nie, no to wybaczcie, ale to już nie moja wina, spróbuję jeszcze to najwyżej zedytować, mm, ale zobaczymy, jak będzie. No dobra, no to zaczynamy walkę dalej. Okej. Mamy już jakąś pierwszą spluwę. Kurczę, szkoda, że nie jest napisane, jak się ta broń nazywa. Yy, ja nie grałem w poprzedniego Painkillera, jak wspominałem. I nie chcę tutaj walić gaf jakiś. Okej. To jest, widzę, alternatywny strzał. Wysysamy chyba duszę z nich. Aha, czyli jak normalnie ich zabijamy, to dusz nie odzyskujemy. Chociaż nie zawsze. Okej. Dobra. Na razie idzie z, jak spłatka. Nie jest na razie trudno. O, słyszeliście taki charakterystyczny dźwięk, e, który właśnie chyba oznacza, że przeszliśmy jakby pierwszy etap. Pierwszy etap całej planszy. Bo cała gra właśnie opiera się na tym, że e, przechodzimy z etapu do etapu i w każdym musimy pokonać ileś tam przeciwników. Okej, z samouczka dowiedzieliśmy się, że musimy niszczyć jakieś e, różne przedmioty. W nich możemy właśnie znaleźć, tak jak widzicie, kasę i jakieś różne karty tarota. Za, za kasę możemy też właśnie zakupić je. Także ja tutaj będę starał się niszczyć co popadnie, zanim pójdziemy dalej. Okej. Co to jest? Aha, okej, to trzeba było wziąć. Mm, to chyba już nic nie ma, tak mi się wydaje. Nie, dobra, tych nagrobków się nie da niszczyć. Można niszczyć takie drewniane rzeczy najprędzej. O, coś tutaj było. Ale to chyba nie można wejść, co? Nie. Okej, dobra. No to wchodzimy do punktu zapisu i regeneracja zdrowia.
Dobra, najpierw się z nimi rozprawmy. A dobra, ta broń nie ma alternatywnej, alternatywnego trybu strzału. Znaczy, okej, ma, ale nie mam amunicji do niej. Dobra, chodźcie tu. Na razie poziomy są łatwe. Pozbierajmy może te dusze. Jednak te dusze wypadają z tych przeciwników, nawet jak ich nie wysysamy, tylko że czasami pojawiają się chyba po jakimś czasie. Tak mi się wydaje. Okej. Dobra, zbierajmy te dusze, bo one się na pewno przydadzą. W trybie demona, kurczę, jesteśmy praktycznie niezniszczalni. Możemy zabijać bardzo ogromną liczbę wrogów naraz. Jeszcze muzyka gra, czyli jeszcze się nie skończyło. Ale ja tutaj się cofnąłem, żeby zobaczyć właśnie, czy są jakieś elementy, które mogę niszczyć. No, to jeszcze amunicja jest. Da się to niszczyć? Nie, nie da się, dobra. Okej. Tu te dzbany można niszczyć, już widziałem. O, jeszcze jakiś kościotrup się znalazł. Okej, muzyka ustała, także chyba zakończyliśmy kolejny etap. No to gra musi się widać rozkręcić. To nie jest tak, że od razu jesteśmy rzuceni na wysoką wodę. Na wysoką wodę, lol, na głęboką wodę. I po prostu poziom jakby się wzrasta wraz z przechodzeniem gry. Także myślę, że jest to dobra opcja dla osób, które powiedzmy nie są zbytnio związane z tą serią i na przykład nie wiedzą, jak grać, więc mogą się spokojnie no spokojnie w nią wejść, tak? Wow, a ci dokąd? Dobra, może potraktujemy ich tym. Później sobie zobaczę, jak się nazywają te bronie, żeby nie palnąć gafy. Ta broń jest bardzo przydatna, jeśli przeciwnicy idą właśnie gęsiego, wtedy możemy kilku naraz zmieść z powierzchni ziemi. Okej, chyba wszystko wzięliśmy, a jeszcze, jeszcze wrócę się tutaj. Może coś się pojawiło? Nie, chyba nic nie ma. Okej, trzeba szukać sekretów, które są poukrywane po tym świecie całym. Dobra, mam trzydzieści osiem dusz. Dobra, zapisujemy.
Okej, już słyszę, idą. O, jakieś wiedźmy. Pamiętam je z, z bety. One powodowały to, że mieliśmy ciemny ekran. Nic nie było widać. I trzeba je zabijać jak najszybciej. Dobra, jak na razie bez żadnego oporu. Nie mogę się doczekać takich misji, a na pewno takie będą, w których będziemy walczyć na bardzo małej przestrzeni, a będzie dużo wrogów, więc trzeba będzie tam mieć e, szybki refleks. Okej, myślę, że możemy iść dalej. Wow! Wow, wow, wow. Jakieś dzieci. Okej, te dusze tak się pojawiają z tyłka, kurczę. Okej, zaraz będziemy mieli, zaraz będziemy mieli tryb demona. Jeszcze kilka dusz. Okej, pozbierajmy te dusze. Wyjazd. Okej, te dusze weźmiemy i myślę, że już damy radę. Nie, mam... Aha, czekajcie, mamy pięćdziesiąt... Ja chyba źle patrzę. Te dusze są z prawej strony, a ja patrzyłem na tą liczbę z lewej. Tak, dokładnie. Dobra, czyli jeszcze dwanaście. A ci co? Ma dawać moją kasę. Ten się zlagował, koleś nie ogarnął, co się dzieje. Widać, że sztuczna inteligencja nie jest jakaś super. Okej, już powoli, powoli. Zamieniamy się. Trzy dusze zostały. Jednak nie opłaca się chyba teraz brać ich, ponieważ stracimy to, a nie możemy mm, manipulować tym, tym, tym trybem. On się włącza od razu automatycznie po tym, jak zbierzemy sześćdziesiąt sześć dusz. Dlatego poczekamy chwilę, aż pojawi się kolejna horda i wtedy po prostu w ferworze walki spróbujemy, spróbujemy zdobyć te dusze. Dobra, ja oczywiście tutaj niszczę te wszystkie rzeczy. Tu jak poukrywane, kurczę, ta zakopana prawie była ta trumna. Okej, tutaj dalej musimy iść. Ja tu jeszcze zobaczę, co tu jest. Jeszcze raz pójdziemy na tyły kościoła, bo pamiętam, że tam też coś było. Okej, okay, tu chyba nic więcej nie ma. Ewentualnie coś jeszcze w tych grobach.
Dobra, mm, idziemy szybko tutaj za kościół. Prawdopodobnie jeszcze tutaj wrócimy. No, ale ja to już zrobię teraz. Bum, bum, bum. Ile trumien. Okej, teraz nie wiem, co robią te złote. Ja to przeczytałem. Znaczy przeczytałem, właśnie nie przeczytałem tego. E, dobra, weźmy to, zobaczymy, co się stanie. Dobra, widzę, że nam się życie zregenerowało całe. Ale czy coś jeszcze to robi, to nie wiem. E, ponieważ te dusze zielone również regenerują nam życie. Ale możliwe, że e, dają mniej punktów zdrowia niż to. Jeśli wiecie dokładnie, co robią te złote dusze, to możecie mi napisać w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. Okej. To może być trochę nudne, ale ja lubię, kurczę, zawsze eksplorować cało, całe miejsce, tak żeby mieć wyczyszczone. Mm. I dobra, słuchajcie, ja tutaj zakończę odcinek, ponieważ wydaje mi się, że chyba nie... Z... Albo nie, dobra, zróbmy jeszcze jeden etap. Mam nadzieję, że mi się uda. Jeszcze jeden etap. No i... czekam. Okej. Dusza. No już prawie, prawie. O, widzę, że... Aha, dobra. <laughs> Dużo to my tutaj nie powalczyliśmy. Weźmy jedną duszę może. Dobra, jedna nam starczy. O nie, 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 nie chcę tej. To jest beczka, nie będę nią strzelał, ponieważ yy, <laughs> mogę sam się zabić. Albo czekajcie, spróbujemy coś takiego z daleka. Dobra. Może coś z niej wypadło? Nie, nic nie ma. No trudno. Okej, tu mamy jeszcze dzban, kasa. Tego się nie da popsuć. A tak swoją drogą zobaczcie, że... Mm, nie, może nie na tym grobie, ale na niektórych grobach jest po polsku napisane. O, tutaj na przykład. Mateusz Arczyński, ósmego września, urodzony, dwudziestego ósmego stycznia zmarł. Fajny, fajny element, że możemy takie rzeczy znaleźć. Mm, dobra, ale tym razem... Tym razem już zakończę odcinek. Mm, kolejny zaczniemy właśnie w tamtym pomieszczeniu i do usłyszenia. Hej!